czwartego lipca to data bardzo ważna w życiu każdego Amerykanina. W życiu mieszkańców Wieliszewa będzie to data również ważna, ze względu na to, że dzisiaj startuje nasz nowy program informacyjny Wieliszewskie Fakty. Program będzie starał się być blisko Państwa, blisko Waszych spraw, blisko wydarzeń sportowych, kulturalnych i wszelkich innych dotyczących naszych i Waszych spraw. Bartosz Teodorowicz, zapraszam Państwa na to, abyście obejrzeli informacje przygotowane na dzisiaj. Zakończenie roku szkolnego. Od dwudziestego dziewiątego czerwca uczniowie mają wakacje. Koncert pieśni chrześcijańskich, Rycerze i Misericordia Gospel Group w Wieliszewie. Euro spoko, a co po euro? Zamknięcie Wieliszewskiej strefy kibica. Zapraszam. W piątek dwudziestego dziewiątego czerwca w polskich szkołach zabrzmiał ostatni dzwonek. Dokładnie z tym dniem rozpoczęły się wakacje. Jednak niektórzy zakończyli edukację dzień wcześniej, tak jak uczniowie Gminnego Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Wieliszewie, którzy w czwartek dwudziestego ósmego czerwca pożegnali mury swojej szkoły uroczystym polonezem. dwudziestego ósmego czerwca przeszło dziewięćdziesięciu trzecioklasistów ukończyło edukację na poziomie gimnazjalnym i pożegnało mury wieliszewskiej placówki. Zgodnie z nową reformą wprowadzoną w dwa tysiące dziewiątym roku, uczniowie po dokonaniu wyboru mogą udać się do technikum, liceum ogólnokształcącego bądź zasadniczej szkoły zawodowej.
Bardzo, bardzo pana wójta Zenona Popławskiego.
Kryterium rekrutacji do wyżej wymienionych typów szkół są punkty, których maksymalnie można uzyskać dwieście.
Pana Jacka Banaszka, dyrektora Biurowego Samorządowego
Przyznawane są za osiągnięcia w nauce, punkty z egzaminu gimnazjalnego, czy też wybitne osiągnięcia w konkursach przedmiotowych.
Wspaniałych naszych księży, księdza naszego proboszcza tutaj parafii.
dwudziestego czwartego czerwca Wieliszewska parafia pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego gościła zespół Misericordia Gospel Group oraz grupę Rycerze. Artyści zaprezentowali swój repertuar parafianom zgromadzonym przed plebanią, przed kościołem parafialnym w Wieliszewie. Inicjatorem koncertu byli ksiądz proboszcz Grzegorz Kucharski oraz e, wspólnoty parafialne działające przy naszym kościele.
Minęła era dwa zero zero dziewięć R M C, czas nastał teraz, by pamiętać tą nazwę. To nie fajne, my mamy swoją jazdę.
Płyty od płyty będzie coraz lepsza. Tak jak Molesta czy Wu-Tang, wierz nam. Te bity i muza wywołają dreszcz. Rap dla dużo świeży was jak letni deszcz. Robimy to dla was, ziomy, a nie dla siebie. I wiedzcie, że to jest jak najbardziej szczere. Bo tym żyjemy i nie ma w tym ściemy. Wiesz, że J C H nas motywuje, ziomuś, a nie marne P L N-y. Ej, robimy to, o, o, bo mamy swój styl i mamy flow, ej. Robimy to, o, o, oryginalnie, a nie żaden klon. Teraz my robimy to, bo mamy swój styl i mamy flow. Jeszcze raz, robimy to oryginalnie, a nie żaden flow.
Euro dwa tysiące dwanaście oficjalnie zakończone. Po uroczystym finale w Kijowie poznaliśmy zwycięzcę całego turnieju, mistrza Europy, którym ponownie została Hiszpania. W Wieliszewie Euro można było obejrzeć w wieliszewskiej strefie kibica, gdzie najwięcej fanów zebrało się szesnastego czerwca podczas meczu Polska-Czechy. Strefa kibica powstała przy współpracy Urzędu Gminy Wieliszew i firmy, i firmy Catering Wieżyca. Wraz z zakończeniem piłkarskich mistrzostw strefa została zamknięta. Teraz zapraszamy na raport pogodowy. Dzisiejszego dnia spodziewamy się zachmurzenia umiarkowanego w całej części gminy Wieliszew. Temperatura odczuwalna będzie wynosić od dwudziestu dziewięciu stopni do trzydziestu jeden. Wiatr południowy w sile siedmiu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie wynosiło tysiąc czternaście hektopaskali. Jutro w czwartek piątego lipca spodziewamy się trzydziestu pięciu, trzydziestu pięciu stopni, temperatura odczuwalna wynosić będzie trzydzieści siedem. Zachmurzenie małe z, z licznymi przejaśnieniami, wiatr z kierunku wschodniego o sile siedmiu kilometrów na godzinę. Ciśnienie spadnie, będzie wynosiło tysiąc jedenaście hektopaskali. Biometr niekorzystny. W piątek szóstego lipca trzydzieści cztery stopnie, zachmurzenie umiarkowane, wiatr z kierunku północnego o sile jedenastu kilometrów na godzinę. Będzie upalnie i sucho, a biometr będzie również niekorzystny. Ciśnienie będzie wynosiło tysiąc jedenaście hektopaskali. W sobotę gwałtowne załamanie pogody, temperatura nadal upalna, trzydzieści stopni Celsjusza, odczuwalna trzydzieści dwa, jednak spodziewamy się gwałtownych burz, burz z gradem. Wiatr z kierunku zachodniego jedenaście kilometrów na godzinę, w porywach do dziewięćdziesięciu w trakcie burz. Ciśnienie wzrośnie, będzie wynosiło tysiąc piętnaście hektopaskali, biometr w dalszym ciągu niekorzystny, chmury będą przykrywały dziewięćdziesiąt procent nieba. W niedzielę ósmego lipca przewidujemy bezchmurną i bardzo ciepłą pogodę. Temperatura odczuwalna dwadzieścia dziewięć stopni, wiatr z kierunku północnego również jedenaście kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie wynosić tysiąc piętnaście hektopaskali. Biometr w dalszym ciągu niekorzystny, będzie upalnie i osoby starsze są proszone, aby nie wychodziły na zewnątrz w godzinach południowych. Dziękuję Państwu, to było wydanie pog-, prognozy pogody, a teraz zapraszamy na dalszą część naszego programu informacyjnego.
Raportem pogodowym kończymy wydanie dzisiejszych Wieliszewskich Faktów. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka r t v wieliszew kropka c b a kropka p l, gdzie możecie Państwo dowiedzieć się więcej o bieżących wydarzeniach w Wieliszewie oraz sprawdzić najnowszą prognozę pogody. Zapraszamy do odwiedzenia naszego profilu na Facebooku Telewizja Wieliszew oraz Telewizja Michałów oraz na sam koniec zapraszamy, abyście za tydzień jedenastego lipca również obejrzeli następne wydanie Wieliszewskich Faktów. Dziękuję Państwu, do zobaczenia ze studia w Wieliszewie.